Viltrox czterdzieści milimetrów f dwa i pół z mocowaniem Sony to dla mnie największe zaskoczenie wśród wszystkich obiektywów, które miałem okazję testować w tym roku. Zresztą umówmy się, w tej branży nie ma już złych produktów, są tak naprawdę produkty, które nie są dla nas. Ale jest jeszcze jedna grupa rzeczy, które trafiają do mnie na testy. To sprzęty niepozorne, wobec których nie mam żadnych oczekiwań, od których nie oczekuję żadnych cudów, a które okazują się niesamowite i dokładnie tak było w tym przypadku. Serio, Viltrox czterdzieści milimetrów f dwa i pół naprawdę mnie zaskoczył. A ja nazywam się Hubert Multana i witam Cię na moim kanale, gdzie opowiadam o sprzęcie do filmowania i fotografii. Zanim jednak zaczniemy, krótki disclaimer. Obiektyw dostałem na testy od dystrybutora Viltrox Polska i w chwili publikacji tego materiału odesłałem go z powrotem, nie odnosząc przy tym żadnych korzyści finansowych. Natomiast aparat, który widzicie w tym odcinku, Sony A siedem cztery, został mi użyczony przez Fotoformę, abym mógł dla Was przeprowadzić te testy. Jeżeli chcielibyście przetestować Sony A siedem cztery przed zakupem, zapraszam Was do działu wypożyczalnia, gdzie możecie sobie zamówić taki aparat na testy, a przyjdzie on do Was zapakowany w taką pancerną walizkę. Na początku recenzji powiedziałem, że jest to obiektyw niepozorny i dokładnie taki jest. Tak samo zresztą jak ogólnie ogniskowa czterdzieści milimetrów. To jest chyba jedna z najbardziej niedocenianych ogniskowych, jakie mamy dostępne na rynku. Nie jest tak popularna jak magiczna i kultowa trzydzieści pięć milimetrów, która idealnie sprawdzi się w reportażu, w sesjach ślubnych, w filmie, w modzie. No tak naprawdę myślę, że łatwiej byłoby wymienić branżę, w których ona się nie sprawdzi, niż te, w których się sprawdza. No a wiecie, że od trzydziestu pięciu milimetrów do czterdziestu milimetrów jest naprawdę blisko. Tak samo blisko jest od czterdziestu milimetrów do pięćdziesięciu milimetrów. Jest ono równie klasyczne co trzydzieści pięć milimetrów, nieco bardziej poprawne, może nawet troszeczkę nudne, ale myślę, że każdy z nas miał z pięćdziesiątką kiedyś styczność. Zresztą tak samo jak z trzydziestką piątką. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że każda osoba w świecie foto-wideo, którą znam, miała styczność z trzydzieści pięć albo z pięćdziesiąt milimetrów, Ale tylko na palcach jednej ręki policzyłbym osoby, które wiem, że pracowały z czterdziestką. Tak się składa, że ja miałem kiedyś obiektyw czterdzieści milimetrów, dokładnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dokładnie był to Canon czterdzieści milimetrów f dwa osiem S T M, którego podpinałem przez adapter do mojego ówczesnego aparatu, czyli Canona M sześć Mark dwa. I chociaż był to aparat z matrycą A P S C, to mam naprawdę fantastyczne wspomnienia z użytkowania tego zestawu i gdy tylko dowiedziałem się, że będzie możliwość przetestowania czterdziestki pod pełną klatkę, no to nie zastanawiałem się ani chwili, mimo tego, że była dostępna z mocowaniem Sony. Chociaż, tak jak powiedziałem na początku tej recenzji, nie miałem wobec tego obiektywu żadnych oczekiwań i bardzo się zdziwiłem. Ale po kolei. Obiektyw w szerszym planie ma naprawdę świetną plastykę. Jest ostry, nie winietuje jakoś przesadnie, no ogólnie pierwsze wrażenie naprawdę bardzo dobre. Z powodzeniem nada się on do fotografii ulicznej, gdy mimo wszystko nie czujemy się tak pewnie, chcemy zachować troszeczkę więcej anonimowości i nie podchodzić aż tak blisko. Zwłaszcza gdy porównam to chociażby do poprzednio testowanego obiektywu, czyli Viltroxa dwadzieścia osiem milimetrów na pełną klatkę, gdzie było już naprawdę szeroko i czasami trzeba było podejść bliżej. Tak jak mówiłem, jest to obiektyw pełnoklatkowy, naprawdę czterdzieści milimetrów mimo wszystko daje nam odrobinę tej przestrzeni, możemy sobie pozwolić na te szersze plany, ale możemy też podejść bliżej. I wtedy dzieje się prawdziwa magia. Bokeh w tym obiektywie jest naprawdę fantastyczny. I mówiąc fantastyczny, no naprawdę taki właśnie jest. Gdy zrobiłem nim pierwsze zdjęcie w ciaśniejszym kadrze, to aż zaniemówiłem, aż pojawiły się we mnie jakieś wątpliwości, czy ja na pewno dostałem ten obiektyw do testu, który miałem dostać. Czy to jest ta czterdzieści milimetrów Viltroxa, która kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przyznam szczerze, musiałem na telefonie sprawdzić na stronie dystrybutora, czy to jest na pewno ten obiektyw. Bo bokeh jest tutaj miękkie, bokeh jest wyraziste, bokeh jest naprawdę klimatyczne, no takie wręcz bajkowe. A umówmy się, nie miałem jakichś przesadnie dobrych warunków oświetleniowych. W ogóle w moim życiu recenzenta to jest tak, że nie zawsze mam wpływ na to, jakie warunki akurat będę miał w czasie, gdy mam czas przeprowadzić testy i nagrać odcinek. Często się zdarza, że no te warunki są no nieidealne. I szczerze byłem naprawdę zaskoczony i miałem przez chwilę wątpliwości, czy to jest naprawdę to, co miałem testować. Gdyby to był ślepy test, gdybym miał oceniać tylko zdjęcia, nie wiedząc, co tak naprawdę oceniam, zaryzykowałbym stwierdzenie, że to nie jest obiektyw za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tylko za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Serio? Chyba jeszcze nigdy w przypadku testów obiektywów nie byłem tak zaskoczony. A tak pozytywne wrażenia ostatni raz miałem, no chyba jak testowałem R F trzydzieści pięć milimetrów jeden cztery L Canona, ale umówmy się, To było szkło ponad dziesięć razy droższe od Viltroxa, którego miałem teraz na testy. Każde kolejne zdjęcie dawało mi coraz więcej radości i z każdym kolejnym zdjęciem byłem coraz bardziej sfrustrowany, bo byłem po prostu na siebie zły, że zostawiłem sobie testy tego obiektywu na sam koniec, ale to wszystko przez to, że tak jak już mówiłem niejednokrotnie, nie miałem wobec tego obiektywu żadnych oczekiwań i nie spodziewałem się niczego, co sprawiałoby takie wrażenie. No i przyznam szczerze, to był dla mnie trochę taki zimny prysznic, bo z jednej strony naprawdę staram się nie oceniać sprzętu z góry, zawsze staram się go przetestować, ale w tym przypadku troszeczkę go nie doceniłem, no zwłaszcza na etapie specyfikacji. No i zaskoczył mnie, naprawdę mnie zaskoczył. Pomówmy sobie więc o samym obiektywie. czterdzieści milimetrów, światło dwa i pół na pełną klatkę. Dostępny z mocowaniami pod Sony oraz pod Nikona. A jeżeli pracujecie w systemie Canon, no to pozostaje Wam zrobić to co ja, czyli przekonać się do systemu Sony, bo za osiem stówek w systemie Canona no nie ma nic, co chociażby zbliżało się do tego, co możecie tutaj dostać. A sam obiektyw jest naprawdę kompaktowy, waży jedynie sto sześćdziesiąt pięć gramów i biorąc pod uwagę jego wymiary, czyli około sześć na sześć i pół centymetra, z powodzeniem mógłby być obiektywem dedykowanym do matryc A P S C. Przednia soczewka jest w stanie przyjąć filtr o średnicy pięćdziesiąt dwa milimetry, natomiast sam obiektyw jest zdolny ostrzyć już od trzydziestu czterech centymetrów, co według mnie jest bardzo dobrym wynikiem. No i właśnie przejawia się w tym, jak łatwo można przy jego pomocy odseparować tło od fotografowanego przedmiotu. Obiektyw przychodzi do nas zapakowany w podwójny karton. W środku oprócz dokumentów gwarancyjnych dostajemy także zamszowy futerał, osłonę przeciwsłoneczną oraz oczywiście sam obiektyw, czyli tak naprawdę pełny komplet, jakiego moglibyśmy oczekiwać. Wspominałem o gwarancji. Pamiętajcie, że kupując obiektyw u autoryzowanych sprzedawców polskiej dystrybucji, wystarczy tak naprawdę zarejestrować go po zakupie na stronie dystrybutora i otrzymujecie pięcioletnią gwarancję zupełnie za darmo. Obiektyw zrobił na mnie niesamowite wrażenie i naprawdę żałuję, że nie mogłem spędzić z nim więcej czasu, ale ten czas, który z nim spędziłem, pozwolił mi mieć o nim no naprawdę jak najlepsze zdanie. Zdjęcia są ostre, mają unikalny charakter i fantastyczny bokeh. Z jednej strony mamy tutaj ciekawą i unikalną ogniskową, a z drugiej naprawdę bardzo dobre możliwości. W cenie siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych ciężko mi wyobrazić sobie lepszy wybór. Gdybym miał budżet do tysiąca złotych i miał kupić jeden obiektyw do pełnoklatkowego aparatu, przyznam szczerze, byłby to naprawdę mocny faworyt. Zdecydowanie na plus przemawia także fakt, że jest to obiektyw bardzo kompaktowy i niezwykle lekki. Nawet podczas całodziennego spaceru przypięty do dość ciężkiego aparatu, jakim jest Sony A siedem cztery, w ogóle nie był wyczuwalny.